Witajcie w materiale wyjaśniającym niezbyt mroczne, a tak naprawdę w ogóle nie mroczne, tajemnice języka polskiego. Zaczynamy! Dlaczego mówimy w 2001 roku, a nie w 2001 roku? To znaczy, ja tak mówię, wy też powinniście. I dzisiaj wyjaśnimy sobie dlaczego. W języku polskim przy liczebnikach porządkowych, czyli drugi, 15, będziemy odmieniać tylko dwie ostatnie cyfry. A lata również wchodzą za liczebniki porządkowe. Dla tych, co nie wiedzą, a nie chcą się przyznać, cyfra to jeden jakby znak liczbowy, czyli od 0 do 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 to są cyfry. Wszystko ponad to to liczby. Oczywiście cyfry, na przykład 5, to też liczba. 5 jest i cyfrą, i liczbą, ale na przykład 47 jest liczbą dwucyfrową, bo składającą się z dwóch cyfr, 4 i 7. Weźmy sobie liczbę 1985 jako rok, czyli mamy cyfry 1, 9, 8, 5. Będziemy odmieniać tylko dwie ostatnie, czyli 8, 5, a zatem powiemy w 1985 roku. Nie powiemy w 1985, a tylko 1985 roku. Jak widać, dwie pierwsze cyfry się nie odmieniły, natomiast dwie następne, ostatnie już tak. To weźmy sobie coś jeszcze dla przykładu, powiedzmy sobie 1328. Jak powiemy? W 1328 roku. Dokładnie. Hola, hola, ktoś by powiedział, a co jeśli na końcu są dwa zera? Jak odmienimy dwa zera? Nie odmienimy. Jeżeli są na końcu dwa zera, odmieniamy ostatnią cyfrę, jedną, ostatnią cyfrę nie będącą zerem, czyli na przykład 2000. Mamy 2, 0, 0, 0. Na końcu 0, wcześniej 0, czyli na końcu są dwa zera, wcześniej znowu 0 i wcześniej jest 2. A zatem to 2 będzie podlegało odmianie, czyli w roku 2000. Ale później, jeżeli damy 2001 jako liczbę, no to co, na końcu nie ma dwóch zer, więc odmienimy tylko 0, 1, 0 się nie odmienia, więc samo 1 w 2001 roku. Jeszcze raz. W 2000 roku, ale później w 2001 roku. No to żeby poćwiczyć jeszcze przykłady, liczba 1500. 1500. Na końcu dwa zera, wcześniej jest 5, czyli odmieniamy tylko 5. W 1500 roku.
No to weźmy sobie coś jeszcze wcześniej, na przykład liczbę 680. Lata młodości wielu osób, które już nie żyją od bardzo dawna. No więc tak, 680, 6, 8, 0. Na końcu 0, wcześniej 8. No to co? 8, 0? W 680 roku. Zapomniałem o jakimś przykładzie? Macie pytania, wątpliwości? Lubicie sos pieczeniowy do frytek, ale wstydzicie się przyznać wszędzie poza internetem? Zapraszam do komentarzy. Do następnego! Macham chusteczką, że wiecie, że się żegnam, nie? Na razie. Na razie.